Witaj na kanale Duchowa Joga. Przygotowałam dla Ciebie dwudziestominutową praktykę na poranek. Będzie to rozbudzenie, rozruch i naładowanie ciała i duszy pozytywną energią. Potrzebujesz jedynie wygodnego stroju, maty i dwudziestu minut tylko dla siebie. Zaczniemy na siedząco, w siadzie skrzyżnym lub innej wygodnej dla Ciebie pozycji siedzącej. Zamknij oczy. Znajdź chwilę, aby przybyć do tego momentu, do chwili obecnej. Poczuj wdzięczność za to, że robisz to dla siebie, że poświęcasz czas dla swojego zdrowia, dla swojego ciała i dla swojej duszy. Weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Z wdechem poczuj otaczający cię spokój. Z wydechem pozbądź się wszystkich negatywnych emocji. Pozwól, żeby wszystko, co złe, zostało poza matą. Daj sobie chwilę, aby pomyśleć nad intencją na dzisiejszą praktykę. Co chciałabyś, by gościło w Twoim życiu? Czego tak naprawdę pragniesz? Niech będzie to proste zdanie twierdzące. Gdy będziesz gotowa, możesz powoli otworzyć oczy. Zaczniemy od rozgrzewki. Usiądź prosto, podnieś prawą rękę, złap za lewe ucho i przyciągnij swoją głowę do prawej strony. Poczuj rozciąganie, zmień stronę. Możesz położyć dłoń na macie lub pozostawić ją na kolanie. Zrób to, co dzisiaj jest dla Ciebie dobre. Wróć do centrum i zacznij wykonywać pół kola głową. Poruszaj głową z prawej do lewej strony. Powoli wróć do centrum, usiądź prosto. Lewa dłoń na matę, prawa ręka do góry i wyciągamy swoje ciało w bok. Poczuj rozciąganie. Staraj się nie zaokrąglać tej pleców, nie pochylać się do przodu, tylko pozostać w miarę wyprostowaną. Z wdechem przejdź do centrum, wydech, druga strona. Prawa ręka lub prawe przedramię na macie i rozciągamy lewą stronę. Wdech do centrum, wydech. Wykonaj na lewą stronę, wdech, prawa strona. Powróć do centrum. Połóż swoją prawą dłoń na lewym kolanie, lewą dłoń za sobą i spójrz jak najdalej w tył, jak tylko potrafisz. Poczuj rozciąganie w swoim kręgosłupie. Wdech, przejdź do centrum, wydech, druga strona. Wdech do centrum, wydech.
Wdech do centrum, wydech. I powoli wróć do centrum. Złącz swoje podeszwy stóp razem i wykonuj dynamiczne ruchy wychodzące z bioder. Pozycja motyla. Możesz pozostać w statycznej wersji i wykonać skłon do przodu lub pozostać w wersji dynamicznej. Poczuj tworzące się ciepło w swoich nogach. Jeśli wybrałaś skłon, staraj się go pogłębiać z każdym wydechem. Oddychaj tutaj głęboko. Przejdź do klęku podpartego. Niech dłonie będą w linii z barkami, kolana w linii z biodrami. Zacznij wykonywać ruch kociego i krowiego grzbietu. Weź wdech, opuszczając pępek w stronę maty, spójrz w górę. Wydech, wyciągnij kręgosłup w górę, w łuk i spójrz na swój pępek. Powtarzaj te ruchy w swoim tempie lub podążaj za moim. Skup się na swoim oddechu, na tym ruchu. Kręgosłup bardzo lubi ten ruch. Teraz zacznij poruszać się intuicyjnie. Wykonaj kilka kół swoim kręgosłupem w jedną i w drugą stronę. Niech te ruchy wychodzą od Ciebie. Posłuchaj swojego ciała. Wróć do pozycji neutralnej. Podnieś kolana kilka centymetrów ponad matę. Poczuj siłę w swoim ciele. Poczuj ciepło, które się wytwarza. I jeszcze chwila. Oddychaj głęboko. Połóż kolana na macie. Wyprostuj lewą rękę i prawą nogę. Z wydechem zegnij. Wdech, wyprostuj, wydech, zegnij. Podążaj za swoim własnym rytmem. Wykonaj pięć powtórzeń. Przy ostatnim powtórzeniu możesz złapać za swoją stopę, przechodząc do pozycji tygrysa lub przytrzymaj wyprostowaną dłoń i nogę. Oddychaj głęboko. Teraz wykonamy to samo z drugiej strony. Wyprostuj prawą rękę i lewą nogę. Zegnij do siebie i wyprostuj. Dotknij ze sobą, wyprostuj. Podążaj za swoim własnym rytmem. Pamiętaj, że joga ma być dopasowana do ciebie i twojego ciała. Nie forsuj się i nie rób nic na siłę. Gdy twoje kolano i łokieć spotkają się, możesz pozostać tutaj na kilka chwil lub przejść do pozycji tygrysa. Złap palce lub stopę lewą dłonią. Wyprostuj rękę i nogę, a następnie wróć do centrum. Przejdziemy do siadu na palcach. To świetnie rozciągnie podeszwy naszych stóp. Zapleć dłonie w koszyczek i wyślij ręce do góry. Poczuj rozciąganie w całym swoim ciele. Jeszcze raz do przodu i do góry.
Następnie przenieś ramiona za plecy. Lewą rękę skieruj z góry w dół, prawą z dołu w górę, tak aby dłonie mogły się spotkać za plecami. Możesz też wykorzystać pasek. Pasek jest idealnym przedłużeniem naszych kończyn. Poczuj rozciąganie, poczuj otwarcie klatki piersiowej. Oddychaj głęboko. Teraz wykonamy to samo z drugiej strony. Prawą rękę skieruj z góry w dół, a lewą z dołu w górę. Oddychaj głęboko. Poczuj przestrzeń w barkach i spokój w ciele. Przejdź z powrotem do klęku podpartego i do psa z głową w dół. To Twój pierwszy pies z głową w dół tego dnia, więc naprawdę zobacz, jak się dzisiaj czujesz. Możesz pedałować, możesz wykonywać różne ruchy w tym psie. Naprawdę poczuj go, rozchodź go. Kiedy będziesz gotowa, możesz przestać się ruszać. Teraz podnieś prawą nogę do góry, trójnogi pies i wykonaj kilka kół swoim kolanem. Niech te koła z każdym ruchem stają się coraz bardziej obszerne. Kilka w prawą stronę i kilka w drugą stronę. Połóż stopę na ziemi i podnieś lewą nogę. Zegnij kolano i wykonaj obszerne ruchy swoim kolanem. Niech te koła będą coraz obszerniejsze. Teraz zmień stronę i postaw stopę na macie. Znowu podnieś prawą nogę do góry, zegnij kolano i naprawdę poczuj to rozciąganie. Przenieś prawą stopę między dłonie i wstań. Pozycja wysokiego wykroku, high lunge. Niech Twoje prawe kolano ma kąt dziewięćdziesiąt stopni. Poczuj rozciąganie, poczuj, jak Twoje całe ciało pracuje. Wykonaj głęboki wdech i wydech, a następnie przejdź do pozycji Twisted High Lunge. Możesz zahaczyć swoim prawym łokciem o prawe kolano lub pozostać wyprostowana. Powróć do centrum, wyprostuj prawą nogę, skróć dystans i zejdź do pozycji piramidy. Staraj się, by Twój brzuch znajdował się na Twoim prawym udzie. Poczuj rozciąganie w prawej nodze, ale też w lewej nodze. Oddychaj głęboko w tej pozycji. Delikatnie zegnij kolano i przesuń swoją nogę do tyłu z powrotem do pozycji psa z głową w dół. Możesz wykonać kilka ruchów lub po prostu pozostać w tym psie. Podnieś lewą nogę do trójnogiego psa i postaw stopę między dłońmi. Powstań w pozycji high lunge, wysoki wykrok. Patrz w górę, niech Twoje lewe kolano ma kąt dziewięćdziesiąt stopni.
Prawa stopa może być delikatnie oderwana od maty. Możesz delikatnie balansować, starając się z każdym wydechem pogłębić wykrok. Teraz przejdź do pozycji Twisted High Lunge. Jeśli chcesz, możesz zahaczyć lewy łokieć o lewe kolano dla pogłębienia pozycji. Nie forsuj się, zobacz, jak czujesz się w każdej z tych wariacji. Jeśli czujesz, że to dzisiaj jest poza Twoimi możliwościami, zostań w pierwszej opcji. Powstań z powrotem do pozycji High Lunge, wyprostuj lewe kolano, skróć dystans i opadnij w pozycję piramidy. Poczuj rozciąganie w nogach. Poczuj energię, która przepływa przez Twoje ciało. Przesuń stopę do tyłu, z powrotem do pozycji psa z głową w dół. Popedałuj chwilę w tym psie, poruszaj się. Niech Twoje ciało się trochę rozluźni. Podnieś prawą nogę do góry. Z wydechem przenieś prawą stopę do przodu, postaw ją po zewnętrznej stronie prawej dłoni, pozycja jaszczurki. Lewe kolano może pozostać na macie lub możesz podnieść je do góry. Jeśli potrzebujesz większego wsparcia, pozostaw je na macie. Możesz naciskać prawą dłonią na kolano dla większego otwarcia tej przestrzeni. Możesz również przejść na przedramiona, by poczuć jeszcze silniejsze rozciąganie. Tutaj możesz eksplorować, możesz również spróbować podnieść kolano do góry lub pozostawić je na macie. Oddychaj głęboko, poczuj rozciąganie w całym swoim ciele. Jeśli jesteś na przedramionach, przejdź z powrotem do góry i przesuń swoją stopę między dłonie. Cofnij biodra, wyprostuj prawą nogę, pozycja półszpagatu, przejdź do przodu, pozycja low lunge. Z powrotem do półszpagatu i pozycja low lunge. Teraz pozycja półszpagatu i pozostań w niej przez chwilę, poczuj rozciąganie. I wróć do pozycji low lunge. Teraz przejdziemy do pozycji gołębia. Prawą nogę ułóż równolegle do krótszej krawędzi maty lub skośnie, jak pozwala Twój też wesprzeć się kostką. Poczuj rozciąganie w pozycji gołębia. Możesz też przejść na przedramiona lub stworzyć sobie poduszkę z przedramion i ułożyć czoło na macie. Poczuj rozciąganie w tej pozycji. To jest asana, która ma Cię rozciągnąć, rozluźnić, ale też wyciszyć. Teraz wykonaj swoją winiasę lub możesz po prostu przejść do psa z głową w dół. Pobądź chwilę w tym psie. Popedałuj kolanami.
Znajdź chwilę na rozruch. Będziemy powtarzać to wszystko na drugą stronę. Podnieś lewą stopę do góry. Postaw ją przy krawędzi lewej dłoni. Pozycja jaszczurki. Możesz położyć lewą dłoń na lewym kolanie dla większego rozciągania. Możesz podnieść prawe kolano do góry lub pozostawić je na macie. Możesz też przejść na przedramiona. Wybierz swoją opcję. Oddychaj głęboko w tej pozycji. Wróć na dłonie. Przenieś stopę między dłonie i będziemy przechodzić z pozycji półszpagatu do pozycji low lunge. Wykonaj te ruchy w zgodzie ze swoim naturalnym rytmem, w zgodzie ze swoim oddechem. Pozostań chwilę dłużej w pozycji półszpagatu dla rozciągnięcia. Powróć do pozycji low lunge i przenieś nogę na bok do pozycji gołębia. Możesz pozostać w aktywnej wersji lub przejść na przedramiona dla bardziej restoratywnej wersji. Poczuj rozciąganie w swoim ciele. Oddychaj głęboko. Poczuj energię, która już pracuje w Twoim ciele po tych asanach. Wróć do planku. Chaturanga, pies z głową w górę, pies z głową w dół. To była nasza druga sekwencja. Przejdziemy do ostatniej, ale pozostań jeszcze chwilę w swoim psie z głową w dół. Teraz przejdź na początek maty, wykonaj tyle kroków, ile tylko potrzebujesz. Przejdź do skłonu. Możesz wykonać swój ulubiony skłon. Możesz złapać za łokcie i pobujać się. Możesz dotknąć dłońmi maty. Możesz też złapać za łydki. Wykonaj swój ulubiony skłon. Teraz powoli powstań do góry. Rozszerz stopy i przejdziemy do pozycji malasany, siadu jogicznego. Możesz użyć kostki. Niech ta pozycja nie będzie dla Ciebie wyzwaniem. Połóż prawą dłoń na podłodze i wyciągnij lewą rękę do góry. Spójrz w górę. Możesz złapać też dłońmi za plecami dla rozciągania. I to samo wykonaj z drugiej strony. Wyciągnij prawą dłoń, spójrz w górę. Poczuj rozciąganie. Tutaj również możesz spróbować złapać się. Możesz też wykorzystać pasek. Wróć do centrum. Przejdziemy do pozycji skłonu. Podnieś ręce do góry i skłoń się w dół. Staraj się, aby Twój brzuch był na Twoich udach. Możesz złapać za stopy, możesz położyć poduszkę na udach. Naprawdę poczuj to rozciąganie, ale rób je w zgodzie ze swoim ciałem.
Powoli połóż się, nogi razem, ramiona wzdłuż ciała. Przejdziemy do pozycji świecy, shoulder stand. Wyprostuj nogi, starając się wydłużyć kręgosłup, stopy aktywne, oddychaj głęboko. Głowa pozostaje prosto, nie skręcamy szyi. Z wydechem powoli opuszczaj nogi za głowę. Jeśli palce stóp dotykają maty, możesz pozostawić dłonie na plecach lub rozciągnąć je wzdłuż maty. Możesz pozostawić delikatnie ugięte kolana lub położyć klocek pod stopy. Delikatnie wyjdź z pozycji, przyciągnij kolana do siebie i pobujaj się. Rozmasuj swoje plecy. Wykonałaś świetną robotę. Zrobiłaś to dla siebie, teraz już tylko relaksacja po zasłużonym wysiłku. Zegnij prawe kolano, połóż je na lewym udzie i przyciągnij lewe kolano do siebie. Poczuj rozciąganie w nogach i wykonaj to samo z drugiej strony. Przyciągnij prawe kolano do siebie. Możesz pobujać się lub pozostać w wersji statycznej. Rozprostuj nogi i przejdziemy do pozycji shavasany, pozycji nieboszczyka. Nie pomijaj tej pozycji, jest ona niezwykle ważna, żeby cała praca, którą właśnie wykonałaś, pozostała w Twoim ciele. Połóż się wygodnie. Możesz wykorzystać wałek pod kolana, możesz przykryć się kocem. Zostaniemy tutaj przez, zostaniemy tu przez kilka minut, więc upewnij się, że jest Ci wygodnie i ciepło. Zamknij oczy, oddychaj głęboko, ale nie kontroluj swojego oddechu. Pozostań w tej ciszy i w tym spokoju. Staraj się odciągnąć wszystkie nurtujące Cię myśli. Zrelaksuj swoje stopy, łydki, uda, brzuch, klatkę piersiową, dłonie, przedramiona, ramiona, plecy, twarz, głowę. Poczuj błogi relaks w całym swoim ciele.
Możesz powoli zacząć wracać do swojego ciała. Poczuj wszystkie punkty, które stykają się z podłożem. Możesz delikatnie poruszać palcami stóp i dłoni. Dziękuję Ci za tą wspólną praktykę i za ten czas na macie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału po następne praktyki. Namaste.